Cześć, siemanko, witajcie, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj jest to yy, Rocket League. Yy, tak, tutaj, czekajcie, bo ja zapomniałem, jak tutaj się gra. Yy, odcinek z Rocket League'a, myślę, że wam się spodoba. Yy, bo jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i zrobimy sobie więcej takich odcineczków. Oczywiście. Mm, odcinek będzie dziesięciominutowy. Wleci? Nie wleci, kurczę. No. Yy, dzisiaj nie wiem, kiedy to wy widzicie. W niedzielę albo w poniedziałek, ale yy, w opisie macie link do Discorda. I tak jak zawsze to powtarzam na odcinkach od osiemnastego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia odcinki będą codziennie. No nie. Będą codziennie odcineczki. Yy, a więc warto subskrybować z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego. I czy coś jeszcze? Link do, właśnie, link do Discorda znajdziecie w opisie tego filmu. I poprzednich filmów też oczywiście, ale no. Mm, właśnie chcę zobaczyć, jak wam się przyjmie ten odcinek z Rocket League'a. Miejmy nadzieję, że, że dobrze. To jest jedna gra z lepszych gierek i na Epiku już jest za darmo. Epic Games jak tam może ten, no to no może zapłacić coś tam, ten, napisać coś tam do mnie, coś. Ale to obroniłem, nie? Nawet dostałem imponująca obrona. Nie, nie, nie. Nie do tej brameczki. Ale i tak strzelił. No nie, no to jest po prostu... No, po prostu ciężko z nim on jest ten. Raczej będzie przegrana, chyba że mu jakoś teraz bym strzelił, ale jakbym był po prostej. A po prostej nie byłem. No właśnie. Dawno nie grałem w Rocketa, to też trochę... Dobra, będzie... Kurde. Ło! To też była dobra obrona.
Tak, tak. No nie, no nie miałem tego boosta. A te dni, co teraz widzicie odcinki... Nie no. Odcinki codziennie to jest takie mini daily. Ale daily się rozpocznie w grudniu od osiemnastego, tak? E, teraz może odcinki teraz w niedzielę, bo w poniedziałek jeszcze ten wleci, ale ym, nie nastawiajcie się, że będą tak co chwilę, bo z, może być, że w jakiś dzień nie będzie, no bo po prostu może nie wleci. No nie, dlaczego to nie wleciało? Nie no, ten chłop zasuwa, że... Czy to jest z dwa tysiące siedemnastego roku? Chyba nie. O nie, nie. Też odcinek z MudRunnera. W C S K na razie nie będzie odcinka. W świątecznych będzie więcej odcinków z C S A, albo z MudRunnera w sumie też może będzie. Yy, z MudRunnera. Z Rocket League'a. No z MudRunnera też, ale z, bo z Rocket League'a też tak się kojarzy trochę ze świętami, tak jakoś... No, znaczy mapki są takie niektóre ten. Yy... I no, to jest piasek, jak o ile się nie mylę, no tak dziwnie wygląda. Ale trochę, ale tak. Ten odcinek nagrałem tak sobie trochę na zapas, żeby w razie jak jakiś dzień nie będzie ten do nagrania jakiegoś, to ten. Na osiemnastego jeszcze nie nagrywam odcinków na zapas, bo to jeszcze nie ten czas. Będę nagrywał pewnie jeden dzień przed. Nie no, ja nic nie mogę trafić, nie? I teraz powinienem trafić, nie? No i teraz wleciało. Tym, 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 tym. Tym, tym, tym.
Dobra, dobrze, lecimy. No i kolejny gol, nie? Nie będzie do zera, nie ma. Teraz powinien, powinienem strzelić. No nie. No niestety. Dobra. No niestety przegraliśmy, ale no nic nie poradzimy. No dobra. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Zasubujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i pa pa!